Wenus jest najjaśniejszą planetą widoczną z Ziemi z kilku kluczowych powodów, które razem dają bardzo silny efekt: gruba, silnie odbijająca atmosfera. Wenus jest pokryta gęstymi chmurami z kwasu siarkowego. Odbijają one około 75% światła słonecznego, co czyni Wenus wyjątkowo lśniącą. To tak zwane wysokie albedo. Wenus krąży bliżej Ziemi niż jakakolwiek inna planeta, poza Merkurym, który jednak jest dużo mniejszy i słabiej widoczny. Gdy Wenus znajduje się względnie blisko nas, jej jasność bardzo rośnie. Duże rozmiary, jak na planetę wewnętrzną. Wenus jest prawie tej samej wielkości co Ziemia, więc ma dużą powierzchnię odbijającą światło. Wenus zmienia fazy, jak Księżyc. Najjaśniejsza bywa nie wtedy, gdy jest w pełni, ale gdy jest blisko Ziemi i ma dużą, widoczną tarczę, nawet jeśli tylko częściowo oświetloną. Wenus często widać na ciemnym tle nieba, tuż po zachodzie słońca lub przed jego wschodem, dlatego nazywana jest gwiazdą wieczorną lub gwiazdą poranną. W sprzyjających warunkach Wenus jest tak jasna, że można ją zobaczyć nawet w dzień, a jej jasność dochodzi do minus 4,7 magnitudo, jaśniej niż jakakolwiek gwiazda na niebie.